Witam Was bardzo serdecznie z tymi dwoma kurami, Jarzem Piatkiem i Szarlotką. Dla tej nie mam jeszcze imiona, ale dla tej mam, już dawno jest u mnie. Dzisiaj porozmawiam sobie na temat perliczek. Perliczki są bardzo szybkie i zupełnie ich się nie da dogonić, nawet na rowerze. Jechałem, taki stoper sobie założyłem na rower, ile tam kilometrów na godzinę, jechałem czterdzieści kilometrów na godzinę, a ich się nie dało dogonić. Jak jechałem, to jeszcze były dalej, nie wiem, z pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. I też perliczki nie dają się do oswojenia. Dają się tak oswoić, że będą chodzić za tobą, nie, pani Heidi? Będą chodzić za tobą, ale to nie będą takie kur-, to nie będą perliczki siodłate, jak kury. Tak siadają przed tobą niektóre, to, to one tak nie mają, prawda, kulawiec? Wy, wy, wysiada się. Perliczki wywodzą się głównie z Afryki. Tam one zostały pierwszy raz zlokalizowane i zostały na rynek drobiu legalnego. Ja mam akurat sześć perliczek. I tu akurat będzie mały problem, żeby... O, jak było tak u, to to jest głos samicy perliczki. A jak tak trrr, to jest perlik. To jest jak odróżnić perlika od perliczki. Perlik ma na pewno inny głos, jest grubszy i ma takie korale odlegające od głowy. A perliczkę jak rozpoznać? Już też idę. Też widzimy, że perliczka ta biała jest chuda. Jak widzimy, to ma takie korale przystające do głowy. To też nie wiem, czy to nie jest przypadkiem perlik, bo takie bardzo stoją, ale ma małe te korale. Mi się wydaje, że te też nie tak przystają, ma zaokrąglone. I też perliczki mają zaokrąglone korale. I perliczki w tym swoim głosie, bo tacie, jak słyszycie, jak ta perliczka to, to jest samica. Samica, a jak tak trrr, to perlik to jest. I na przykład jak perliczki odstraszają różne zwierzęta, takie jak ptaszyńca, świerzba kurzego, muchy też odstraszają perliczki, myszy, nornice, szczury, jaszczurki, perliczki odstraszają, które są w naszym kurniku. Gdy perliczek nie ma jako stado, To bardzo perlici, czy tam perliczki samice się drą. A jak już ich tam pięć, sześć, to tak przestawiają się drzeć. Tego zagonimy. Akurat teraz się samica drze. Darła się. A jak tak jest znowu się powstała tak trrr, to jest perlik. To jest akurat perlik, kulawiec. I tak, żeby, żeby jeszcze jest gruba perliczka, to, to jest chuda. I perliczki też mają swoją, jak są kury broliery, to i są perliczki broliery. I akurat kury broliery jajek nie znoszą. A akurat perliczki broliery jajka znoszą. Tego zagonimy, bo się będzie za chwilę darł. Widzicie, nie da się on wgonić. No to, to więc taka jest ich polityka. Perliczki. I akurat muszę się pochwalić, że jest jedna czwarta na cztery czwarte subskrybentów. Mamy dwudziestu pięciu subskrybentów równych. Już. Równe jedna czwarta. A my chcemy mieć cztery czwarte, czyli sto subskrybentów. Więc jest nas już jedna czwarta, chociaż tyle. Zawsze to coś. I też perliczki są odporne na wszystkie robaki. Jakby taki ptaszyniec był w kuchniku, to perliczka przeżyje, odstraszy go. No wchodź, perliczek. I to są bardzo mądre ptaki. Jak widzą jastrzębia, to się drą. Perlici się drą i perlici. Ale jednakowym głosem, czyli tak trrr, wszyscy się drą. Jednakowym głosem. Nie ma, że jak teraz perliczka i trrr, nie, wszyscy tak trrr się drą. Jak zobaczą zagrożenie lisa, jastrzębia, kruka, groźnego kota czy psa, to się drą, że idzie ogłuchnąć. Nieraz. No to to wszystko. O perliczka. Jutro spróbuję nakręcić coś innego. Może jutro nakręcę. Jutro? Jutro spróbuję to nakręcić. W, w czym mogą się kury kąpać i perliczki. To na razie. Cześć.